Jak wszyscy wiemy, w każdym z nas jest coś wyjątkowego. Można powiedzieć, że każdy z nas jest piękny, oczywiście na swój unikalny sposób. Dzisiaj jednak opowiemy Wam o niezwykłych osobach, których wygląd jest tak niepowtarzalny, że zapiera dech w piersiach. Zapraszam do oglądania. Winnie Harlow. Winnie Harlow to kanadyjska modelka, która cierpi na pewną przypadłość, jaką jest bielactwo nabyte. Polega ona na depigmentacji płatków skóry, a jej przyczyną jest wymieranie komórek odpowiedzialnych za kolor skóry. Na bielactwo zapada według szacunków od jednego do dwóch procent populacji. Winnie jest pierwszą znaną w świecie top modelką, która zmaga się z tą przypadłością. Jej niecodzienna uroda zrobiła furorę na ostatnim Fashion Week w Madrycie, jak również od lat przyciąga światowych projektantów chcących z nią pracować. Modelka zawdzięcza swojemu wyglądowi bardzo wiele. Między innymi wzięła udział w najnowszej kampanii marki Diesel. Dziewiętnastolatka stała się również rzeczniczką osób chorych na bielactwo. Jej konto na Instagramie śledzi niecałe sześć milionów osób. Winnie wzięła także udział w amerykańskiej edycji Top Model. Molly Bair. Molly Bair urodziła się w Pensylwanii w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Kiedy była dzieckiem, często była nękana przez swoich rówieśników. Wszystko z powodu swojej charakterystycznej sylwetki. Była bardzo szczupła, miała ponad sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i według wielu dziwnie wyglądającą twarz. Po latach w jednym z wywiadów przyznała, że jej koledzy i koleżanki ze szkoły nieustannie ją przezywali. Joda, ufoludek, szczur, goblin czy gremlin to tylko niektóre z wyzwisk, które padały pod jej adresem. Przez te wydarzenia dziewczyna przeżyła załamanie oraz miała bardzo niską samoocenę. Choć trzeba przyznać, że Molly wygląda bardzo nietypowo, gdyż posiada wysokie kości policzkowe, szpiczaste uszy i duże, głęboko osadzone oczy, to przy tym jej uroda jest bardzo interesująca. Przez większość swojego życia wierzyła w to, że jest brzydka i nigdy nie śniła nawet o tym, że kiedyś jej wygląd stanie się jej atutem. Molly Bair rozpoczęła karierę modelki w dwa tysiące czternastym roku, debiutując na światowej klasy wystawach. Fascynująca twarz Molly pojawiła się na stronach kilkunastu prestiżowych czasopism, w tym W Magazine, Dazed oraz w Interview. Aktualnie jest bardzo dumna z tego, jak wygląda, gdyż to właśnie dzięki swojej nietypowej urodzie zawdzięcza swój wielki sukces. Maeva Gianni Marshall. Piegi przez długi czas uważane były w modelingu za niezbyt atrakcyjną cechę. Jak widać jednak trendy się zmieniają, czego dowodem może być francuska modelka Maeva Gianni Marshall.
Ta dziewczyna nie wstydzi się tego, że na swojej twarzy ma pasmo piegowatych przebarwień. Choć w dzieciństwie przez swój wygląd miała wiele kompleksów, to z biegiem czasu polubiła swój wizerunek i zaczęła być z niego dumna. Obecnie jest idealnym przykładem, że nie trzeba posiadać idealnie nieskazitelnej skóry, aby być docenianą modelką. Dziewczyna została zauważona przez świat mody podczas pokazu projektów marki Zadig and Voltaire. Aktualnie ma na swoim koncie wiele kontraktów i umów z czołowymi agencjami na świecie. Tsunaina. Tsunaina cieszy się dużym zainteresowaniem na całym świecie ze względu na swoją naprawdę wyjątkową urodę. Wielu jej obserwatorów na Instagramie słusznie zauważyło, że może ona przypominać niebieskoskórą bohaterkę z filmu Avatar. To, co jest w niej najbardziej niezwykłe, to jej nos, który jest nieco szerszy niż u przeciętnego człowieka. Jej niekonwencjonalna uroda dała jej przepustkę do wielkiego świata mody. Aktualnie dziesiątki agencji modelek walczą o możliwość pracy z nią na wyłączność. Jej fani, oprócz zachwycania się jej nietypowym wyglądem, zastanawiają się też nad tym, skąd Tsunaina tak naprawdę pochodzi. Jest to bowiem tajemnica. Niektórzy twierdzą, że pochodzi ona z Tybetu. Indonezyjskie media uważają jednak, że mogła urodzić się w Nepalu. Wskazują na to jej piegi, które są typowe dla tego regionu. Plotka głosi, że Tsunaina została zauważona na londyńskiej ulicy przez pracownika pewnej agencji modelek i od razu zaproponowano jej lukratywny kontrakt. Jej niesamowity wygląd zagwarantował jej wielką karierę modelki, pomimo tego, że Tsunaina jest o wiele niższa od innych koleżanek po fachu. Melvnin. Pochodząca z Gambii modelka znana w sieci jako Melvnin, według swoich licznych obserwatorów na Instagramie charakteryzuje się naprawdę wyjątkowym wyglądem. Ma bardzo unikalne rysy twarzy, idealną figurę oraz zjawiskowe śnieżno-białe włosy. Wielu z jej fanów uważa, że przypomina ona ciemnoskórą wersję Daenerys z Gry o Tron. Dodatkowo jej duże, jasne oczy mocno kontrastują z jej ciemną karnacją, co daje niesamowity efekt. Ralph Souffrant. Ralph Souffrant znany jest ze swoich niezliczonych piegów pokrywających całe jego ciało. Ten pochodzący z Haiti mężczyzna nie miał łatwego dzieciństwa. Przez swój wygląd często był wyśmiewany i wytykany palcami. Nie przeszkodziło mu to jednak stać się prawdziwą instagramową gwiazdą i popularnym modelem. Znany jest chociażby z tego, że wziął udział w kampanii reklamowej marki odzieżowej Ivy Park, której współwłaścicielem jest Beyoncé. Ralph stara się uwypuklić swój niezwykły wizerunek. Ze swoimi rudymi włosami i piegowatą twarzą nie sposób pomylić go z nikim innym. Dodatkowo od dłuższego czasu stał się miłośnikiem sportu i bardzo dużo ćwiczy. Jak sam twierdzi, regularne treningi pozwoliły mu zmienić jego ciało w prawdziwe dzieło sztuki. Na co dzień studiuje dermatologię, ale nie przeszkadza mu to prowadzić kampanii reklamowych na Instagramie oraz brać udział w wielu modowych projektach.
Cassandra Note. Cassandra Note to profesjonalna tancerka, która urodziła się z dużym znamieniem pod swoim lewym okiem. Taka przypadłość skórna nazywana jest znamieniem Beckera. Zazwyczaj występuje w formie jasnego koloru z grubymi włosami. Trzeba przyznać, że jest to dość niezwykła zmiana skórna. Gdy Cassandra była mała, rodzice planowali chirurgicznie usunąć jej to znamię. W tamtych czasach jednak nie było odpowiedniej technologii, aby móc to zrobić dobrze. Operacja mogła pozostawić ogromną bliznę, która na zawsze oszpeciłaby dziewczynę. Ryzyko było zbyt wysokie i rodzice nie zdecydowali się na operację. Cassandra była prześladowana jako dziecko ze względu na jej stan i gdy już poszła do szkoły średniej, błagała rodziców, aby zabrali ją do chirurga plastycznego. Cassandra musiała jednak nauczyć się akceptować swoją indywidualność. Choć zajęło jej to trochę czasu, to finalnie jest zadowolona z tego, jak wygląda. Przyznaje nawet, że jej znamię sprawia, że wielu osobom zapada w pamięć. Po zakończeniu edukacji Cassandra pracowała jako profesjonalna tancerka, zdobywała wiele nagród, a nawet występowała w krótkich filmach. Teraz, choć medycyna na to pozwala, nie chce usunąć swojego znamienia. To dzięki niemu jest wyjątkowa. Sophia Hadjipanteli. Kiedy zdjęcia dwudziestoletniej modelki Sofii Hadjipanteli trafiły do sieci, momentalnie wiele osób zaczęło o niej mówić. Wszystko za sprawą jej ciemnej monobrwi. Niestety dostała ona wówczas bardzo dużo hejtu. Sofia mówiła, że ludzie szydzili z niej, pisali niemiłe komentarze, a nawet grozili. Ludzie twierdzili, że jej monobrew jest obrzydliwa. Sofia naturalnie jest blondynką. Pewnego dnia chciała rozjaśnić swoje brwi jeszcze bardziej, ale przez przypadek zafarbowała je na czarny kolor. Zamiast jednak skorygować swój błąd, postanowiła pozostać w ciemnej brwi. Jej rodzinie spodobał się jej nowy wizerunek. Znajomi twierdzą też, że ciemne brwi tworzą duży kontrast w stosunku do jej urody i włosów na głowie. Sofia zdaje sobie sprawę, że wiele osób przez jej monobrew uważa ją za nieatrakcyjną, ma jednak ich zdanie głęboko w nosie. Aktualnie na Instagramie obserwuje ją ponad dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy ludzi. W swoich postach używa ona specjalnego hashtaga, który zrzesza wszystkich, którzy zapuścili pojedynczą brew. Khoudia Diop. Ta modelka pochodząca z Senegalu dzięki naturalnie wysokim poziomom melaniny ma oszałamiająco ciemną skórę. Nie bez powodu jej nick w mediach społecznościowych to właśnie Melanin Goddess, czyli bogini melaniny. Jej mocny odcień skóry bardzo przeszkadzał jej, gdy była ona małą dziewczynką. Stała się wyrzutkiem w swoim środowisku, jak również każdego dnia musiała stawiać czoła łobuzom, którzy ją wyzywali. Kiedy dorosła, udało jej się pogodzić ze swoim wyglądem i zaakceptować siebie. Obecnie inspiruje ona ludzi z całego świata, a jej unikalny wygląd sprawił, że stała się popularna. Współpracuje też z wieloma agencjami mody z Paryża i Nowego Jorku, dowodząc, że bycie innym wcale nie oznacza, że jest się brzydkim.
Steven Thompson. Podobnie jak większość ludzi, o których dzisiaj mówiliśmy, również Steven nigdy nawet nie myślał, że zostanie profesjonalnym modelem. Od dzieciństwa był prześladowany przez wielu ludzi z powodu swojej wrodzonej przypadłości – albinizmu. Oprócz tego pojawiły się u niego duże problemy ze wzrokiem. Los jednak w pewnym momencie się do niego uśmiechnął. Steven został odkryty przez pewnego fotografa, który zobaczył go na ulicy. Mężczyzna był po prostu zdumiony niezwykłym wyglądem Stevena. Zrobił mu kilka zdjęć, które zostały później opublikowane w renomowanym czasopiśmie. Tak właśnie zaczęła się kariera Stevena. W dwa tysiące jedenastym roku został twarzą pewnego domu modowego, a w dwa tysiące szesnastym roku wystąpił w filmie Objawienie. Do dzisiaj kontynuuje swoją karierę modela oraz zarządza wieloma projektami społecznymi na całym świecie. Masha Tyelna. Ta ukraińska top modelka zasłynęła z posiadania oszałamiających oczu. Prawdopodobnie jest posiadaczką jednych z największych na świecie. Nazywana słowiańskim elfem lub pozaziemską istotą, Masza, jak wiele innych modelek na początku wstydziła się swojego dużego wzrostu i chudego ciała. W wieku szesnastu lat pewien właściciel agencji modelek zaczepił Maszę na ulicy i zaprosił ją na sesję zdjęciową. Po długich naradach z rodzicami dziewczyna zdecydowała, że weźmie w niej udział. Jak się okazało, dziewczyna nie miała tylko niesamowitej urody, ale również posiadała wyjątkowe cechy fizyczne, które robiły z niej idealny materiał na modelkę. Tak właśnie rozpoczęła się jej kariera. Po pierwszych sesjach zdjęciowych do kilku czasopism Masza otrzymała zaproszenie od jednej z największych francuskich agencji modelek. Na tym kończymy ten odcinek. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Która z zaprezentowanych osób wydaje Wam się najbardziej interesująca? Napiszcie o tym w komentarzu, a najciekawsze odpowiedzi nagrodzę serduszkiem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!